Cześć, z tej strony Dodo, witam Was w kolejnym poradniku do Terrarii. Dzisiaj zajmiemy się jednorożcem, czyli jednym z wierzchowców dodanych do gry w jeden trzy. Jak nie trudno się domyślić, aby go zdobyć, będziemy musieli udać się do The Hollow i powybijać trochę tamtejszych mobków. Na szczęście nie musimy ograniczać się tylko do jednorożców, ponieważ każdy mobek na zwykłym świecie ma pół procenta szansy na to, że wypadnie z niego Blessed Apple, czyli przedmiot służący do przywoływania tego mounta, natomiast na światach w trybie Expert szansa ta wynosi zero przecinek sześćdziesiąt siedem procent. Mi w przypadku tego wierzchowca wyjątkowo się poszczęściło, ponieważ wypadł mi on tak naprawdę z drugiego czy trzeciego mobka, którego spotkałem. Niemniej biorąc pod uwagę to, że wypada on z każdego moba na tym biomie, nie powinniście mieć ze zdobyciem go aż takich problemów. No, to skoro proces zdobywania go mamy już za sobą, to przyjrzyjmy się jeszcze pokrótce jego cechom. Przede wszystkim jednorożec może rozpędzić się do bardzo fajnych prędkości, więc jeśli mamy prosty kawałek drogi, to wybranie jednorożca do pokonania go może nie być takim głupim pomysłem. Co prawda asfalt nie zwiększa prędkości jednorożca, jednak w momencie, kiedy jest on rozpędzony, jesteśmy częściowo chronieni przed otrzymywanymi obrażeniami oraz ponadto sam jednorożec zadaje obrażenia przeciwnikom, na których trafi. Dodatkowo dosiadanie jednorożca umożliwia nam wykonanie jednego ekstra skoku, przy czym efekt ten kumuluje się z innymi akcesoriami, które posiadamy. To chyba tyle w temacie tego wierzchowca. Liczę, że uda Wam się go zdobyć tak szybko, jak mi się udało. No i tradycyjnie mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, możecie dać mu łapkę. Wszelkie uwagi i propozycje możecie zgłaszać w komentarzach, a jeśli chcecie dostawać powiadomienia o przyszłych filmach, które będę wrzucał, możecie mój kanał zasubskrybować. Trzymajcie się, hej hej!